Moja rola w tym względzie jest wyrywkowa, jeśli mogę tak powiedzieć, dlatego że wprawdzie Jana poznałem bardzo dawno, a prawie tuż po ukończeniu przez niego szkoły teatralnej. Poznanie zupełnie przypadkowe w tramwaju, kiedy ja studiowałem architekturę, no, znałem go z popiołu, więc to poznanie nie było jakieś takie nadzwyczajnie niespodziewane. A potem przez dziesiątki lat od czasu do czasu spotykaliśmy się albo przypadkowo, albo poprzez umówienie, ale przede wszystkim istotne spotkania były, kiedy z Jankiem współpracowaliśmy wspólnie przy pracach, które potem miały swój dalszy ciąg. Przede wszystkim piosenki, ale też wspólne rozważania podczas wspólnego jury.